Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamil Pinkos i za chwilę zaprezentuję Wam BMW X1 20d xDrive z 2020 roku. Samochód znajduje się w naszej ofercie. Zapraszam. Prezentowany egzemplarz posiada dwulitrowy silnik diesla o mocy 190 koni mechanicznych, który współpracuje z automatyczną skrzynią biegów. Posiada 19-calowe obręcze aluminiowe oraz reflektory LEDowe. Tylne szyby pojazdu są przyciemnione. Jest również szklany dach panoramiczny oraz srebrne relingi dachowe. Podwójny układ wydechowy z tyłu. Lakierowanie pojazdu to czarny szafir. Jest to wersja X-Line. Posiada dostęp komfortowy, a w środku widzimy fotele sportowe z elektryczną regulacją części lędźwiowej, tapicerka Cross-Track Granite materiałowo skórzana, wykończenie wnętrza czarną listwą piano, duży ekran nawigacji Professional, ekran jest dotykowy, jest również ogrzewanie przednich foteli, klimatyzacja automatyczna dwusferowa, cup holdery z przodu, gniazdo USB, gniazdo 12V, przełącznik zmiany trybów jazdy, gałka zmiany biegów, kontroler iDrive, hamulec ręczny elektryczny, a pod podłokietnikiem znajdziemy gniazdo USB typu C. W podłokietniku zaś znajduje się miejsce na ładowanie urządzeń mobilnych. Przebieg tego pojazdu to 68 923 km. Samochód wyposażony jest w rozszerzony zestaw zegarów, wielofunkcyjna kierownica z tempomatem aktywnym oraz sterowaniem nagłośnieniem po drugiej stronie. W tylnej części pojazdu znajdziemy kanapę z mocowaniami Isofix w dwóch zestawach na montaż fotelików dziecięcych. Jest również podłokietnik z cup holderami, kratki nawiewu oraz dwa wejścia USB typu C. Klapę bagażnika możemy otworzyć nawet gestem, czyli ruchem nogi pod zderzakiem. Tak prezentuje się przestrzeń bagażowa w BMW X1, a pod podłogą bagażnika również znajdziemy dodatkowe miejsce i zestaw naprawczy. Jeżeli ten samochód Państwa zainteresował, zapraszam do odwiedzenia naszego salonu Bawaria Motors w Katowicach na Alei Roździeńskiego 204. Zachęcam również do odwiedzenia naszej strony internetowej podanej na ekranie. W naszej ofercie jest zawsze około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.